To my blokersi, blokersi, prawdziwi pierwsi i pierwsi. Trzymamy się razem, się razem.
No witam. Seba z Grudziądza z tej strony. Jedziecie ze mną na parkrun? Do Torunia? Może jakieś dymy będą? U mnie na osiedlu to nie ma lipy, nie? Chodźcie, chodźcie, no. Ale wszyscy, żwawo, żwawo. No dzień dobry. Tak, tylko żartowałem tymi dymami. pierwszego stycznia, godzina siódma trzydzieści pięć, rano oczywiście. A my ruszamy do Torunia na parkrun. Na noworoczny parkrun. Trzeba pobiegać w nowym roku, żeby to się biegało cały, cały rok. Mam nadzieję, że was nie przestraszyło to moje poranne zachowanie. Lecimy.
To my blokersi! To my blokersi!
Siemandero! Bezpiecznie jest w Toruniu, bezpiecznie. Nie biją. <laughs> Witam was z rozgrzewki na parkrunie w Toruniu. Zaraz sprawdzimy, która to jest edycja toruńskiego parkrunu. Tak jak mówiłem, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, plus czternaście stopni. Można biegać na krótkich badejkach. Zobaczymy, ile będzie osób. No i jak wygląda atmosfera na toruńskim parkrunie.
Wiem, że są z nami goście. Zapraszam tutaj gości z innych lokalizacji. Wiem, że dotarł do nas Grudziądz. Śmiało, śmiało zapraszam Grudziądz do mnie. On musi nagrać to. To jest ważna rzecz. Czy jeszcze mamy, mamy jeszcze tam chyba parkrun Tczew, tak? Dobrze widzę, to chodź kolego. Jeszcze raz, po raz trzeci imię.
Agnieszka.
Marcin?
Karolina.
Wojtek. Andriusz. Tutaj mamy parkrun Gdańsk Południe, parkrun Grudziądz nas odwiedził w trzyosobowej delegacji i tu mamy za, za, zapewne parkrun Tczew. A dzisiaj w Tczewie nie biegają?
trzysta dwudziesta dziewiąta edycja toruńskiego parkrunu. Lecimy.
Zegarki nastawione? No to do boju. Trzy, dwa, jeden, start!
Pierwszego stycznia biegać? Powariowali? Swoją drogą ciekawe, ile osób biegnie na kaczu. Już mi się lepiej podoba niż na lokalizacji gdańskiej. Bo las. I trasa oznaczona co pół kilometra? No teraz dobre. Pies sobie siedział. Dużo wolniej niż na wczorajszym grudziądzkim parkrunie. pięć czterdzieści jeden na pierwszym kilometrze. Oznakowania trasy chyba nie ma. Albo nie widziałem. Biegnę tam, gdzie wszyscy. Tam, o. Ale fajne ścieżki, jak u nas w Grudziądzu. Takie jak lubię, leśne. Sporo osób. Co pół kilometra trasa oznaczona. Dopiero tu mi włączyło się dwa. Chyba G P S-a nie załapał zegarek.
Też tu ładnie. Patrzcie, jakie łosie stoją. Zobaczcie. Na lewo. Widzicie? Raz, dwa, trzy. Widziałeś łosie?
Nasza łosiowa rodzina tutaj są prawie oswojone.
Zobacz. No. A, to dlatego się nikt nie zdziwił. Tylko ja się zdziwiłem. No brawo. <laughs> Ale to tutaj mieszkają sobie cały czas?
Tak. Trochę ich tu jest. Trzeba uważać, bo szkoda trochę tych zwierzaków, że się tak oswoiły.
pięć zero osiem. Ostatnia prosta.
No i mamy parkrun Grudziądz, piękny kamerka włączona. Witamy gościa z Grudziądza.
Dzięki.
Poczekaj. <laughs> Oto kamień milowy. Brawo Karolina. Brawo. Brawo Sławek. Pięknie chłopaki tokeny. I Krzysztof tanecznym krokiem.
Jest i Rafał.
Rafał, jeden z zagorzałych parkrunowców. Grażynka, brawo, pięknie. A tu mamy Grażynkę, Joannę, brawo Grażynka, Joanna. A tu Iwonka i...
Dobrze jest, brawo.
Dobra, dzięki.
Dzięki. Andrzej idzie szukać łosi. One gdzieś tu są. Gdzieś tutaj są. <laughs> Żartowałem. Jesteśmy po toruńskiej lokalizacji Parkrun. Atmosfera super. Koszulki zrobiły robotę. Wszyscy rozpoznawali od razu, że jesteśmy z Grudziądza. Ludzie super. Trasa bardzo mi się podoba, leśna. Fajnie można byłoby na ostatniej prostej dokręcać pod życiowe, życióweczki. Także kto tylko ma ochotę wpaść do Torunia, polecam. To była moja trzecia lokalizacja parkrun poza Grudziądzką. Mam zaliczoną gdańską, która mi się nie za bardzo podobała, ponieważ było jakoś tak ponuro, smutno, jakoś tak, jakby to powiedzieć, e, tak, żeby odklepać. Ludzie przyszli, cześć, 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 no to lecimy, dolecieli, do widzenia. A tutaj ludzie rozmawiają, sympatyczni, a z Torunia są. <laughs> A szachów nie mają?
Kto wygrywa? Biały?
A to białymi też się gra? A białymi też się gra?
Biały mi też się gra.
Andrzej wolał być jaskółką. Bardziej się zmęczyłem tym żurawiem niż tym bieganiem. Grunt, że wróciła dyscyplina biegowa i było biegane. Dwa parkruny w dwa dni. Andrzej, oszalałeś? Także dwadzieścia pięć minut drogi i jedziemy do domu.
Jakiś biały samochód mi się zrobił.
Wiesz co, yy, sól mogła być.
To zaraz go muszę spłukać, bo będziemy złocić.
Sól mogła być posypana.
To go zdmuchnę na autostradzie.
No.
Będzie myjnia to zaraz.
Do widzenia.
Na osiedlach, pod klatkami swoich bloków wierni fani wystawaliśmy codziennie, paląc szlugi potajemnie.